Siemaneczko, dzisiaj będziemy czyścić mój sprzęt. Jak widzicie, siodło nieźle się zakurzyło. Biorę się za pierwszą część czyszczenia, czyli popsikam sobie mydełkiem. Ważna sprawa, siodło czyścimy też pod spodem. Następnie biorę się za olejowanie. Ten olej to jest zdecydowanie mój must have w posiadaniu rzeczy do pielęgnacji sprzętu. I mogę Wam śmiało go polecić. Konie były mega zawiedzione, bo strasznie padało na dworze. No i tutaj mamy już całe skompletowane siodełko, ono jeszcze musi wyschnąć, teraz się bierzemy za ogłowie. Po naszym ostatnim treningu zdecydowanie przyda się konkretne mycie wszystkiego. Zamaczam wędzidło, a biorę się za ogłowie. Moja magiczna szczotka, która jest totalnie do wszystkiego. I cyk, pyk, mamy już gotowe wędzidełko, czyściutkie do użycia. Buty też już są w opłakanym stanie, więc bierzmy się za nie szybko. Okej, wygląda to zdecydowanie lepiej. Teraz zostały nam rzeczy, które musimy po prostu wyprać. Zdecydowanym plusem jest to, że moja mama nie ma totalnie nic przeciwko, że wrzucam te rzeczy do pralki. Serio. I to by było, kochani, na tyle. Dajcie koniecznie znać, jak często Wy robicie porządki ze swoim sprzętem. Bye!